Od nowej gry osadzonej w uniwersum Wiedźmina, przez rezygnację z udziału hostes w imprezach sportowych, po kolejną katastrofę ekologiczną w Warszawie. Miejsce dziesiąte. Nowa gra z uniwersum Wiedźmina. Niedawno pojawiły się informacje o nowej grze osadzonej w uniwersum Wiedźmina, którą zrealizowała grupa CD Projekt. The Witcher Monster Slayer będzie dostępne w wersji mobilnej na systemy iOS i Android. Twórcy opublikowali zwiastun produkcji, na którym spacerujący mężczyzna dostrzega potwora przez ekran smartfona. Zaprezentowana w zwiastunie mechanika jest łudząco podobna do sposobu działania gry Pokémon Go. Zapowiedź kontynuacji Wiedźmina bardzo ucieszyła fanów serii, którzy zakładali, że CD Projekt skupi się teraz wyłącznie na grze Cyberpunk 2077. Nowego Wiedźmina można już pobrać w Nowej Zelandii, natomiast w Polsce data premiery nie jest jeszcze znana. Miejsce dziewiąte. Zamieszki po zniszczeniu Koranu. Podczas ulicznych manifestacji w szwedzkim Malmo i norweskim Oslo doszło do publicznego zniszczenia Koranu, co wywołało głośny sprzeciw miejscowych muzułmanów. Krytycy uważają, że działania demonstrantów noszą znamiona profanacji i mogą sprowokować radykałów do organizacji nowych zamachów na terytorium Europy. Obawiają się tego m.in. we Francji, gdzie właśnie ogłoszono stan zagrożenia zamachami. Ma to związek z najnowszą publikacją magazynu Charlie Hebdo z podobizną Mahometa. W roku 2015 po podobnej publikacji redakcja stała się celem brutalnego ataku radykałów, których współpracownicy są aktualnie sądzeni przez francuski wymiar sprawiedliwości. Miejsce ósme. Margot wypuszczony z aresztu. Sąd zwolnił z aresztu Michała Esz, pseudonim Margot, po 3 tygodniach izolacji. Aktywista był zatrzymany za napaść na członka fundacji ProLife i zniszczenie jego pojazdu. Po wyjściu Michał Esz zamieścił na profilu facebookowym o nazwie Stop Bzdurom wpis obrażający Polskę. Udzielił także wywiadu serwisowi Vogue.pl, gdzie wyraził obawy o własne życie, nazywając siebie Polką i chrześcijanką żyjącą w homofobicznym kraju. Pojawiają się opinie, że zwolnienie Margot oznacza przyzwolenie władzy na przemoc ze strony aktywistów LGBT. Z kolei zwolennicy Michała Esz cieszą się z decyzji sądu, uważając, iż od początku aresztowanie było nieuzasadnione. Miejsce siódme. Hostessy wykluczone z udziału w Tour de France. Ostatnio kontrowersje wzbudziły zmiany w organizacji wyścigu Tour de France, wyłączające udział hostess przy wydawaniu nagród zwycięzcom. Według oficjalnych informacji przyczyną jest panujący reżim sanitarny, jednak wiele osób twierdzi, że decyzja ma charakter polityczny i jest związana z oskarżeniami wobec organizatorów imprez sportowych o seksizm i przedmiotowe traktowanie kobiet.
Z pomocy modelek na podium już wcześniej zrezygnowała Formuła 1. Same zainteresowane nie czują się przy tym traktowane przedmiotowo i chwalą sobie swoją pracę, a obecnie większość pań narzeka na utratę możliwości otrzymania wysokich wynagrodzeń za obsługiwanie wydarzeń sportowych. Jesteśmy ciekawi waszych opinii. Napiszcie w komentarzach, czy zgadzacie się z zarzutami, jakoby praca hostessy była uwłaczająca dla kobiet. Miejsce szóste. Proimigrancka akcja Banksy'ego. Znany brytyjski artysta Banksy kupił niedawno łódź patrolową francuskiej służby celnej, która ma posłużyć do ratowania uchodźców i imigrantów zagrożonych utonięciem na Morzu Śródziemnym podczas przemieszczania się w kierunku Europy. Według doniesień z pomocą sprzętu wykonano już kilka akcji ratunkowych i ocalono blisko 200 osób. Inicjator akcji jest znanym twórcą sztuki ulicznej, czyli street artu. Artysta stał się popularny dzięki pracom osadzonym w przestrzeni publicznej, odnoszącym się do różnych problemów społecznych i politycznych. Dzieła Banksy'ego osiągają obecnie wartość nawet 10 milionów funtów. Miejsce piąte. Nowe formacje na polskiej scenie politycznej. W ostatnim tygodniu ogłoszono powstanie nowego ruchu Szymona Hołowni pod postacią Stowarzyszenia Polska 2050, do którego zapisało się blisko 20 tysięcy osób. Były kandydat na prezydenta kraju zapowiedział też powołanie partii politycznej i wystartowanie w następnych wyborach parlamentarnych. Nową partię zarejestrował natomiast Paweł Kukiz, wcześniej działający ze stowarzyszeniem w koalicji z PSL. Lider Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz uspokaja, że nowa partia K15 nadal pozostanie w koalicji polskiej. Podobne działania zaplanował również prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, który zapowiedział założenie własnego ruchu o nazwie Nowa Solidarność. Miejsce czwarte. Ludzie zmęczeni obostrzeniami. W miniony weekend na ulicach Berlina zorganizowano protesty przeciwko polityce niemieckiego rządu. Blisko 40 tysięcy osób wyrażało sprzeciw wobec licznych ograniczeń wolności obywatelskich, jakie narzucono z powodu pandemii. Tymczasem temat polityki wobec wirusa jest również głośno komentowany w Polsce, a najczęściej w kontekście najnowszych obostrzeń mówi się o powrocie dzieci do szkół. Decyzje dotyczące ewentualnego zamknięcia placówek mogą podejmować zarówno ich dyrektorzy, jak i lokalne władze, w efekcie czego już w pierwszych dniach nauki zamknięto kilka szkół w całym kraju. Dodatkowo wiele osób wyraża obawy, że choć rząd sam nie ogłosi drugiego lockdownu, to odbędzie się on z powództwa władz lokalnych. Zapraszamy do polubienia i obserwowania naszego profilu w portalu Facebook oraz do udostępniania naszych wpisów w serwisie Twitter. Prosimy też o subskrybowanie naszego YouTube'owego kanału i ustawienie powiadomień dla wszystkich filmów. Wsparciem dla kanału będzie polubienie filmu i dodanie komentarza w ramach platformy.
Miejsce trzecie. Obchody ważnych polskich rocznic. W tym tygodniu w Polsce świętowano 40-lecie podpisania porozumień sierpniowych i powstania NSZZ Solidarność. Swoje przemówienia na obchodach wygłosili m.in. prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda, premier Mateusz Morawiecki i przewodniczący NSZZ Solidarność Piotr Duda. Wydarzenia upamiętniono również w innych miejscach na świecie. Na słynnej figurze Jezusa w Rio de Janeiro przez godzinę wyświetlano napis Solidarność 1980-2020, a biało-czerwony napis #Solidarity40 ukazał się na diabelskim młynie w kalifornijskim parku rozrywki Pacific Park. Polskimi barwami narodowymi lub logo Solidarności podświetlone zostały także liczne obiekty na całym świecie, m.in. minaret w Delhi, wodospad Niagara czy zamek w Bratysławie. W minionym tygodniu przy pomniku obrońców Wybrzeża na Westerplatte odbyły się obchody 81. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Miejsce drugie. Dalszy ciąg protestów na Białorusi. Na Białorusi nie ustają protesty, a prezydent Aleksander Łukaszenka zmaga się z kolejnymi sankcjami. Polityk nadal stara się utrzymać i okazywać swoją siłę, jednak obserwatorzy zauważają oznaki ustępowania naciskom politycznym. Łukaszenka niedawno zaproponował zorganizowanie referendum w sprawie zmiany konstytucji. Stwierdził on publicznie, że obowiązujący na Białorusi system może być zbyt autorytarny. Prezydent odrzuca przy tym możliwość przywrócenia poprzedniej konstytucji, która nie dawała mu zbyt dużych uprawnień. Białoruski wódz potwierdził też, iż obawia się utraty władzy i konsekwencji z tym związanych. Jego zdaniem lustracja, którą nazwał rzeźnią, będzie gorsza od tej na Ukrainie w trakcie tzw. Euromajdanu. Dodał, że nie ma zamiaru odwracać się od Rosji, bo ani Europa, ani Ameryka nie potrzebują Białorusi. Na dodatek od Łukaszenki odsunęły się ostatnio Łotwa, Litwa i Estonia, zakazując aktualnemu prezydentowi Białorusi wjazdu na swój teren, co potęguje wrażenie osamotnienia wodza na arenie międzynarodowej. Miejsce pierwsze. Kolejna katastrofa ekologiczna w stolicy. Ostatnio w mediach głośno jest o drugiej już awarii warszawskiej oczyszczalni ścieków Czajka. Sytuację określa się jako katastrofę ekologiczną. Do Wisły bowiem spływa obecnie około 20 tysięcy litrów nieczystości na sekundę. Z awarią łączony jest prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, któremu przypisano odpowiedzialność również za pierwszą awarię oczyszczalni. Proszony o komentarz, nie wykluczył żadnej przyczyny powstania uszkodzenia, wspomniał jednak, że odpowiedzialni za inwestycje byli jego poprzednicy. Media w tym kontekście podają nazwisko Lecha Kaczyńskiego z czasów, gdy był on prezydentem Warszawy.
Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji podejrzewa natomiast, że przyczyną sobotniej awarii może być sabotaż. Zawiadomienie do prokuratury w sprawie usterki zapowiedział m.in. minister gospodarki wodnej. Wypadek w oczyszczalni obciąży budżet stolicy, a Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie może nałożyć na władze Warszawy karę nawet do 100 milionów złotych. Jak zadeklarował na konferencji prasowej wiceprezydent stolicy, ścieki przestaną wpadać do Wisły za około 5 tygodni. Na miejscu zdarzenia protestowali działacze organizacji proekologicznej Greenpeace, którym podczas pierwszej awarii zarzucano bezczynność. Sprawa Czajki okazała się kłopotliwa dla prezydenta Warszawy również z innego powodu. Musiał on bowiem przesunąć termin inauguracji powstania swojego ruchu o nazwie Nowa Solidarność. W tym kontekście padł złośliwy komentarz przewodniczącego NSZZ Solidarność Piotra Dudy, który zaproponował nazwać ruch Trzaskowskiego nie Nowa Solidarność, a Nowa Czajka. To jest 10 newsów tygodnia w telewizji Na Czasie. W programie przedstawiamy aktualne informacje na temat polityki i wydarzeń w Polsce i na świecie. Opisujemy tematy głośne w mediach społecznościowych. Informujemy o najważniejszych odkryciach naukowych i nowinkach technicznych. Zapraszamy do naszej facebookowej grupy Newsy, Fakty, Informacje na Czasie TV, gdzie codziennie wymieniamy się aktualnymi wiadomościami z Polski i ze świata. Korzystając z okazji, prosimy o wsparcie warszawskiego schroniska dla zwierząt na Paluchu i przedstawiamy psa o imieniu Ramos, jednego z podopiecznych ośrodka czekających na adopcję.